Dobra, witam wszystkich w kolejnej
Dead Mother, what can you tell us about your recon team?
części Feara.
We were monitoring them on the security network when we lost contact. Now the entire system is offline. Any news on the bad guys?
O, mam wsparcie.
We know they hit the main building shortly before 5 p.m.
Jest dobrze.
No estimate on enemy strength, but we should assume it's a sizable force. Hostages?
I tak wyskoczę sobie z budynku.
And no demand.
I będzie Mirror's Edge.
As far as I know. Dust 7 on final. Copy, Dust 7. Do you have a visual? Roger that.
Dobra, dobra. Cieszę się. Ja też, Roger that. That, właśnie.
Man, I live for this shit. Keep your dick in your pants.
No oczywiście, no przecież musieli ich pozabijać, no przecież.
Repeat, LZ is hot.
Skąd? Co? O co chodzi? Jest checkpoint, dobra, lecisz.
Dead Mother, can you get us some backup? I don't have any available over.
Że skąd? Szmaciarze, zabiliście mi kumpli. Ktoś jeszcze? Chce wyrwać? O ty, który? Gdzie? Skąd? Skąd? Powiedz mi skąd. A, tu jeżeś jest. Dopadł go. Dopadły go pociski. Jezu, teraz ci... Nie będę się z nimi, kurde, bawił. Kurde, granatów nie mam. Co to jest? Jo, w mordę. O, apteczka, apteczka. Nareszcie padł. Geniusz. Ammo mi się kończy, ale nie no, kurde, zlezę tu. Do tych patafianów. Tego tu zdjąłem. No. Przecież troszeczkę ammo.
No more word on Jankowski. It's like he just vanished. The weird thing is that the bodies of the Delta team he was with are all accounted for.
Jedną apteczkę jestem w plecy, kurde. To nie miało tak być. Jestem do przodu. Znaczy już jest git. Siema, chłopaki. No właśnie.
Jest 135. No w łeb dostał, ale dalej żyje, no. Prąd. Nie da się. Jezu, was tam więcej babcia nie miała. Wow. Ucieka tam. To niech ucieka. Pobiegnę za nim. Jezus Maria. Dobra, gincie. Ups. A ten... Ty... Co jest? Który tam do mnie strzelał? No też tak myślę. Kolego. No któryś do mnie... To ten przypał do mnie strzela ze strzelby. No, zaciąłem się. Żyje, bo uciekł jeszcze. Chodź tu podbiegnij tak tutaj, o tak sobie. Albo tutaj właśnie. Którędy żeś zlazł? No, tędy. Moje dziury. Uuu, wątroba ci, chłopie, wyleciała. Za dużo piłeś. Co negatyw? Co? O kurde, facet. Naprawdę, to już jest ból głowy. Co? O, ten do mnie strzela, go w ogóle nie słyszę, fajnie. Ten karabin jakiś cichy jest. Nic się nie da.
Nie chowaj się, tak cię dojdę. Wow. Troszeczkę się zapędziłem z tym naciskaniem strzału lewego przycisku. Jezu, dlaczego? Dlaczego w tej grze strasz... Nie zamieniaj mi broni! Oddaj mi No. Oddaj mi strzelbę. Zauważyłem, że w tej grze jest tak. Albo się nawalasz, albo się boisz. To ja szczerze wolę nawalać. <laughs> Strzelać do tych przypałów niż bać się. Siemka. Oh yeah, double kill, nawet multi-kill. Fantastic! Coś nie wyszło. Ten jeszcze będzie do mnie strzelał, no nie. Już trup, ale strzela do mnie. Wyjście jakieś stąd jest? Poskaczę sobie po dachach, nie? I jest. Jest następna plansza. Dobra. Tą planszę pokażę kiedy indziej, w następnym odcinku. Także do zobaczenia.